Okej, rozpoczęłam. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Patrzcie, co się dzieje w ogrodzie dzisiaj. Jaka impreza, ja się dopiero dowiedziałam, że impreza jest. Weszłam w ostatniej chwili. Spójrzcie, nie wiem, czy ktoś to nagra, ale jest po prostu, co to, ręce mi się pourywały. <laughs> Słuchajcie, ale ładnie, super. <laughs> Było tu przed chwilą ogromne radio. Grała super muzyka, był nawet hymn Ameryki, czy tam tego. Co się dzieje? O matko! Tak. Patrzcie tylko, co za impreza. Normalnie szok. Idę zobaczyć, czy można jeszcze coś kupić. Nic ciekawego, same drobnostki. A z tych super fajnych rzeczy udało mi się kupić przed chwileczką Giant Pinecodę. Co to jest to? Co to jest w ogóle? To jest 3 sztuki. No, dobra. A moi drodzy, miałam tak pięknie rozwinięty ogródek i słuchajcie, coś kliknęłam i zniknęło mi wszystko. <laughs> Sprzedałam za 100 miliardów. Kliknęłam, a nie wiedziałam, co klikam, naprawdę. I muszę wszystko od początku. Co to za... <laughs> Co to jest? Przepraszam bardzo. Jakiś wielki brat się pokazał. Ja czekaj. Zaraz i za moment. Tu sobie zerknę. A co my tu mamy? Tu nie ma nic. Chwila, czekaj Iza. Już biegnę. O! Wyrzuciła mnie! <laughs> Co on wyprawia? Nie, to jest po prostu masakra. To, co się dzisiaj dzieje, to ja nie wiem. Uch, to mam, to mam. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. O, to sobie kupimy. Dobrze. Zaraz. Ja cię, patrzcie, moi drodzy, co tu się odwala. Czemu utknęłam między... Coś mi czemu jakieś takie zielone dymki ode mnie odlatują. Nie wiem, co to jest. Koło ogrodu swojego jestem. Okej. O, ja też.
Czemu ja jestem czarna? Coś mnie przypaliło? Wow! Ja cię, no takiej imprezy jeszcze nie widziałam, naprawdę. Można polatać. No, popatrzcie. Takich rzeczy się nie spodziewałam. Iza, a gdzie ty jesteś? O, widzicie? Wracaj do mnie. Coś mnie chyba przypaliło. Ty też jesteś czarna? Co tu dziwne rzeczy się tu dzieją? To jest mój ogródek, moi drodzy. To tu. Patrzcie, jaki pustki. A miałam cały ogródek tak pięknie zabudowany. Miałam tyle mango i benstalki i wszystkie różne inne owocki. Wszystko miałam tak pięknie wyrośnięte. I co? Figa z makiem mi została. Muszę od początku wszystko robić. Już tutaj zaczęłam kilka rzeczy sadzić. No, nie chciałam.
Zasłaniają.
No.
Chodź zobaczyć, co jest w sklepie. Jeśli w ogóle masz coś w sklepie.
Idę zobaczyć, tak.
Bo ja mam jakieś ponad 30 rzeczy.
<clears throat> Moment.
Marchewki znaczy. Marchewki!
O, co my tu mamy? Jakieś te truskaweczki. Te lepsze takie. Ach, co jeszcze? Ale nie chcę takich drobniaczków. Po co mi te małe rzeczy? Ja bym od początku zaczynała, no to tak, ale... O, może bambuty. Gdzie jest Asia? Gdzie jest Asia? Ale... Czekaj, już tam idę, bo mnie tam... <laughs> Dobra. Super. Ekstra. A tobie Iza naprawdę fajnie z tymi skrzydełkami. Ekstra.
Cheese, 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 cheese.
Jest to radio? Nie, teraz jakoś tu są głośniki. No.
Patrzmy, co jest. To na to. Tego nie chcemy, takich drobniaczków. Ja poluję na te większe rzeczy. Od drobniaczków zaczynałam na początku, a teraz to już nie chcę drobniaczków. Na mnie? Co mi się stało? <laughs> Okej. Okej. Co się teraz wydarzy? Uwaga, wielki brat patrzy. <laughs> O, co tam się pojawiło? Ja też latam. <clears throat> Dobra. O, ziemia się rozstąpiła. Dobrze, że latam. Nie, co to było? Tu się naprawdę dziwne rzeczy dzieją. Dobra, lecimy zobaczyć jeszcze raz, co tam jest. Jest radio, mówisz, tak? Yeah, mamy kolejne te do nawilżania. Fajnie. I jeszcze to. Ale się obkupię dzisiaj, hop. Teraz tam. Gdzie to radio jest? Czy to jest ogromna sowa? Nie ma radia? Czego tam szuka? Tam jest radio. Super, ale najpierw zobaczymy, czy jest coś nowego w sklepie. <clears throat> Póki co pustki. Ach, mamy jeszcze 20 sekund. No, może coś wskoczy. 15 sekund, 13, 12. Zaraz zobaczymy, czy coś wskoczy. Co my tu mamy? Kokoski wskoczyły. Kokoski. Dobrze. Masz, Iza, kokoski? Jedno drzewo było, ale niech będzie. Dobre i to.
Mam 189 marchewek.
Pomidorków nie chcemy. Truskaweczek nie, tej drobnicy nie będę kupować. Nie, nie, nie.
A teraz mam 200.
<gasps> Mamy kolejne truskawy ekstra. Iza, kupuj. Ekstra truskawy, te wielkie takie, wiesz, te drzewa rosnące.
Ja to bym chciała. Takie coś bym chciała. I takie coś bym chciała. Dobra, zobaczymy za 4 minuty znowu. Idę sobie posadzić. Niech rośnie. Gdzie moje... Co to jest? Ja nie wiem, co to jest, nie pamiętam. Nic, posadzę najwyżej sobie później to przestawię. A póki co niech rośnie. Mamy pumpkin, czyli kilka. Co my tu jeszcze mamy? A to co? Aha, nie, to nie. To co to jest? Też nie. To też nie. Gdzie moje nasionka? Dobra. Idziemy sadzić. Tutaj, tutaj i tutaj. Następne kokoski. I tutaj bym posadził. Biedroneczka. I bambusy. Bambusy tutaj na razie zobaczymy. Niech sobie rosną. No, to mi się pięknie posadzić. Okej. Naświetliłem. To klucz. To mi jest niepotrzebne, to na razie też. To też. Okej. Co za impreza, jak... Wow. Normalnie Liza, spójrz w górę. Super. Impreza. Ale sobie poleciała. Fajnie. Małpi król. Sok.
A temu to gdzie mam kliknąć, żeby zobaczyć, co on tłumaczy coś? Ten na środku taki. Zmieniło się coś wszystko. Wszystko się zmieniło. Dobra, to idę tam. Cisza przed burzą. <laughs> Cisza przed burzą. Nie no, to mówię, żartuję tylko, nie? Nadal nie wiem, do czego służy ten cleaning spray, ten spray, do czego to służy? Bo psikam tym i to w ogóle mi ani nie ubywa, ani nic się nie dzieje. Nie wiem.
A mamo, chyba ci się... Bo jak ja tym psikałam na moje roślinki, to one były jakieś błyszczące i droższe.
Aha. A ja nie zauważyłam żadnej różnicy, żeby cokolwiek. Halo? Halo? Bambusy są, Iza. Chcesz bambusy? Czyżby to był już koniec imprezy?
Tak, po prostu.
15 minut minęło i impreza się skończyła. O, jak szkoda. Mogło potrwać troszkę dłużej.
Ale przez to ja mam mega błyszczący ogródek. Spójrz na moje bambusy, spójrz na moje kwiaty, spójrz na moje wszystko.
Chwila.
Mango moje.
Moment, daj mi chwilę, proszę cię bardzo. Już idę do ciebie zobaczyć, co tam masz. Gdzie ty masz ten ogródek twój? Gdzie ty jesteś? Tu jestem ja. A ty? Jesteś? Okej, widzę cię. No, ale ci się wszystko świeci. Ale sobie fajnie rozbudowałaś, no. Ekstra. A ja miałam tyle drzew mango. Chyba z 10 albo więcej. Tak fajnie kolorowo miałam. I winogrona, i ten, i nie ma nic po prostu. No nie wiem, no ja nie wiem. Ja muszę patrzeć, co ja klikam. To jest niemożliwe po prostu. Ech, ale masz super, Iza, kolorowo. Ekstra. Dobra, będziemy kończyć. Kochani, dajcie znać w komentarzach, czy wam się ta imprezka podobała. Subskrybujcie, bo mi potrzebne są wasze subskrypcje, żebym mogła nagrywać. Lajkujcie, piszcie i do zobaczenia, moi drodzy, w następnym filmiku. Pa!